Ktoś z Państwa jeszcze nie ma flagi, zapraszamy tutaj po prawej stronie. Można wziąć flagę Unii Europejską, kodowską lub ewentualnie polską. Konstytucja! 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 Spotkaliśmy się także, żeby zaprotestować tej znakomitej, podobno świetnej zmianie. Precz z kaczyzmem! Czy chcecie naprawdę despotycznego małego wodza, czy nie chcecie? Nie! My też go nie chcemy.
Proponuję pokrzyczeć troszkę, czyli Polska prawa, nie Jarosława.
Polska prawa, nie Jarosława. Polska prawa, nie Jarosława. Polska prawa, nie Jarosława. Polska prawa, nie Jarosława.
Polska prawa, nie Jarosława. Polska prawa, nie Jarosława. Polska...
Przywitali was tu jak zawsze koderzy. Izabela Milewska, lider, koordynator na północną Wielkopolskę.
Witam.
I oczywiście Jerzy Olson, koordynator też z Piły.
Dzień dobry. Mam pytanie. Jaki jest cel dzisiejszej manifestacji?
Celem dzisiejszej manifestacji jest pokazanie, że my, Pilanie, chcemy, aby rząd przestrzegał obowiązującego prawa. Jakiekolwiek by nie było, chcemy, żeby trzymali się pewnych zasad. Tak jak było ustalone, bo jeżeli nie będziemy przestrzegać podstawowych zasad, doprowadzimy do anarchii. I jakakolwiek władza by nie była, anarchia jest czymś negatywnym, bo nikt nie może realizować celów, jakie sobie wyznaczył. Prawo i Sprawiedliwość może wyznaczać sobie takie i inne cele, ale jeżeli nie będą przestrzegać prawa,
Mhm, rozumiem.
Spowoduje porządek w kraju. My chcemy, żeby był porządek w kraju. Jeżeli w obecnym parlamencie jest takie, a nie inne poglądy, chcemy oczywiście, żeby były przestrzegane prawa, bo jak to będzie wyglądać, tak?
Mhm, rozumiem, ale w takim razie dlaczego komitet nazywa się Komitet Obrony Demokracji, a nie Komitet Obrony Prawa?
A czym jest demokracja? My umawiamy się...
Demokracja są to rządy większości.
Oczywiście, ale rządy większości powinny przestrzegać prawa, które zostały ustanowione, tak? Jeżeli ja się nie zgadzam, większość się nie zgadza z prawem, powinna go zmienić. Nie zgadza się z danym paragrafem, powinna go na drodze legalnych zmian Wprowadzić to, co im się podoba i wtedy to jest większość, a nie, że nam się coś nie podoba, obchodzimy prawo, obchodzimy zasady i chcemy, żeby było po naszej myśli. Róbmy po kolei, bo to doprowadzi do jakiegoś porządku w kraju, którym każdy jest na rękę, bo bez tego nie można spokojnie żyć, nie można prowadzić biznesu i tak naprawdę, jeżeli nie można prowadzić biznesu, to rząd nie ma pieniędzy z podatków, tak? A to jest bardzo ważne, jeżeli chce realizować swoje obietnice wyborcze. I dlatego to jest tak ważne, żebyśmy był pewien standard, że nie, że obudzimy się jutro, a nagle zostanie zmienione prawo, bo ktoś sobie tak wymyślił. A tak jest świadomość, stabilność. My chcemy, żeby była stabilność i to jest istota właśnie demokracji, że my budujemy to, że my przestrzegamy obowiązujących zasad.
Dobrze, jak pan skomentuje to, że Komitet Obrony Demokracji promuje się jako oddolny ruch społeczny, natomiast no, jak widzimy zresztą dzisiaj, bardzo intensywnie uczestniczą w nim przeróżne partie polityczne, no na przykład prezydent Piotr Głowski, który jest w końcu z Platformy Obywatelskiej.
Wie pan co? Jak to jest pewien punkt widzenia, tak? Jeżeli oddolna inicjatywa, tak? Bo ciężko, nie ma dowodów, tak? Nie ma dowodów, że to jest jakoś partyjne. Wyznaje pewien system wartości, który wyznają inne partie, to jak? Robić osobne byty? Czemu? Chodzi o to, żeby pokazać swoją jedność. My chcemy tak, że przestrzegania pewnych zasad. Jeżeli to jest spójne z danym poglądem, no to jak, czemu to osobno robić? Dla jakiej zasady? Chodzi o to, żeśmy my wspólnie pokazali, że my chcemy przestrzegania tych zasad. Wewnątrz się na pewno różnimy, bo wiadomo, że jeżeli jest więcej niż dwie osoby, to musi istnieć jakieś rozbieżności w poglądach. A różne partie chcą po prostu przestrzegania jednych zasad, a później niech się różnią. I dlatego uważam, no to jest idealne miejsce na to. Tak samo jak była Solidarność, było to jeden wspólny ruch, a różne nurty były w nim i dlatego to jest, jednoczą się pod tym wspólnym szyldem.
Mhm. Rozumiem. Czy w takim razie uważa pan, że za czasów Platformy Obywatelskiej Trybunał Konstytucyjny był respektowany?
Był respektowany. Myślę, że pan chodzi na myśli, że nie było 47
A co na przykład ze zmianą wieku emerytalnego?
wieku emerytalnego, czy należy się jedną rzecz zastanowić. Wiek emerytalny, wszelkie ustawy, jakie są, muszą być zgodne z konstytucją. Jeżeli zmiana wieku emerytalnego była zgodna z konstytucją, tak, no to dlaczego tego nie wprowadzić? Tak, każda ustawa musi być zgodna z konstytucją. W konstytucji nie ma zapisane, że wiek emerytalny musi być taki i taki. Platforma swoją decyzją nie złamała w tym kontekście konstytucji, tak?
To nie jest zamach na ideę Trybunału Konstytucyjnego, tylko na pewna organizacja państwa. I pytanie, czy ta organizacja państwa jest zgodna z konstytucją, którą naród wybrał, czy też nie. I to tyczy się każdej ustawy. To może być OFE, może być właśnie wspomniana ustawa emerytalna i każda inna ustawa musi być zgodna z tymi podstawowymi zasadami. I możemy sobie podciągnąć pod tą każdą ustawę. Może pan mnie zapytać o jakąkolwiek inną, ona musi być zgodna. Chciałbym dodać, że mówi się wiele, że za czasów Platformy nie zostało spełnionych około 40 kilku orzeczeń. Ale też należy pamiętać, że zostało odrobionych. Za czasów PiSu, o ile dobrze pamiętam, 200 ileś. Może się mylę, ale było i Platforma nadganiała to, tak? Było rząd, mało tego, nie tylko Platforma, bo również nad zmianami pracowały PiS i inne partie, które zasiadały obecnie w Sejmie.
Dziękuję bardzo.
To, co widzimy, to widzimy, że większość miasta z pewnością jest na targach rolniczych, a nie tutaj. Radzę Polakom zachować trzeźwość, także w sprawach demokracji, wolności i niepodległości. Jeżeli będziemy karmić się mitami, to damy świadectwo zniewoleniu. Karmą ludzi wolnych nie są mity, tylko sens. Działanie z sensem. To jest pokarm ludzi wolnych. Mity są dla niewolników.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Okazja historyczna się trafia, a to jedź, Jurek.
Masz okazję.
No, żeby...
Dąbrowski, ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład, poda wartę, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Ja myślę, że cel wszelkich manifestacji Komitetu Obrony Demokracji jest trwać przy wartościach, które dały Polsce wolność, niepodległość i szansę modernizacyjną. Te wartości są dzisiaj już nie zagrożone, ale podeptane.
Mhm, rozumiem. W jaki sposób zatem no, ogólnie sprawa Trybunału Konstytucyjnego zagraża demokracji w Polsce?
Trybunał Konstytucyjny jest i realnością, i symbolem. Trybunał Konstytucyjny broni praw jednostki wobec potęgi państwa. Każda, nawet najbardziej mocarna jednostka jest słabsza od nawet najbardziej słabego państwa. Po to są sądy, po to są trybunały konstytucyjne, po to są prawa człowieka, na straży których najwyższą instancją prawną jest Trybunał Konstytucyjny. Jeśli pan by przejrzał agendę Trybunału Konstytucyjnego, to zobaczył pan by, że znakomita większość orzeczeń Trybunału Konstytucyjnego dotyczy praw człowieka. Przyszli ludzie, którym się Trybunał Konstytucyjny nie podoba, bo patrzy na ręce władzy. Trybunał Konstytucyjny jest ciężką sprawą dla każdej władzy. Lewicowej, prawicowej, ludowej, socjalistycznej. Dla każdej władzy Trybunał Konstytucyjny jest instytucją, która uwiera władzę. Ale jego sens jest właśnie w tym, żeby władzę uwierać. Ta władza bardzo nie lubi, jak ktoś jej patrzy naprawdę na ręce.
Mhm. Rozumiem, a jak pan patrzy na to z perspektywy tego, że Trybunał Konstytucyjny jest jakby pozostałością komunistycznych władz?
Jeżeli ktoś mi mówi, że Trybunał Konstytucyjny jest pozostałością komunistycznych władz, to mam na to jedną odpowiedź. Mówi do mnie idiota.
Dobrze, dziękuję bardzo. Dzień dobry. Dlaczego pani zdecydowała się uczestniczyć w dzisiejszej manifestacji?
No oczywiście w obronie Trybunału Konstytucyjnego, w obronie... Zaskoczyliście mnie panowie. Słucham demokracji przede wszystkim, tak. To nie jest pierwsza manifestacja, w której biorę udział. Byłam i w Poznaniu 3 razy. Teraz tu.
Rozumiem. W takim razie mówi pani, że broni pani prawa. Dlaczego zatem komitet...
Bronię demokracji.
Mhm. Dobrze, rozumiem. A w jaki sposób sprawa Trybunału Konstytucyjnego zagraża demokracji jako takiej?
No jeżeli jedna partia próbuje konstytucję przerobić na swoją stronę, na swój sposób, no to chyba coś jest nie tak, nie?
Ale chyba jest takie jej prawo, skoro została demokratycznie wybrana.
Ale w referendum konstytucja też była, w referendum żeśmy wybrali, prawda? Podpisywaliśmy w referendum. I wtedy było wszystkim dobrze, teraz jest niedobrze.
Rozumiem. A jak pani się zapatruje na to, że pomimo tego, że KOD deklaruje się jako oddolna inicjatywa, to jednak biorą w niej udział partie polityczne, takie jak Platforma Obywatelska, Nowoczesna?
To nie do mnie to pytanie. Jestem tylko zwykłym uczestnikiem i to nie do mnie to pytanie.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Dlatego wie pan, że ja w każdą wolną chwilę, a szczególnie w niedzielę, zjadam obiadek, idę na dłuższy spacer. No, że po drodze jest manifestacja. Też ciekawości trzeba zobaczyć, no bo dużo tu się ciekawych rzeczy mówi, pozytywnych. Chyba na które po części no też czekamy, prawda?
Mhm.
Czyli jak rozumiem, pan raczej się zgadza z tym, co postuluje Komitet Obrony Demokracji.
O, tyle mogę powiedzieć. Nie raczej, ale na pewno się zgadzam, proszę pana, z tymi postulatami, które tu się głosi. No nie dajmy się zwariować, prawda?
A mógłby pan wskazać jakieś konkretne postulaty, które pana przekonują?
Proszę pana, no nie można robić z ludzi idiotów, proszę pana, i odwracać, to tak brzydko powiem, kota ogonem, udawać, że się nic nie stało, że wszystko to jest prawda. Proszę pana, ja rozumiem, że ciemnogrodu w tym kraju nie brakuje ciągle, no ale to chyba <laughs> nie to.
Dobrze, a jak pan się ustosunkuje do tego, że sami uczestnicy manifestacji postulują, że w istocie bronią prawa, natomiast komitet nazywa się Komitet Obrony Demokracji?
Proszę pana, ja nie widzę w tym nic zdrożnego, jeżeli chodzi o samą nazwę, chociaż różnie się o tym w telewizji mówi.
Czy PiS zatem został wybrany niedemokratycznie?
Proszę pana, został wybrany jak najbardziej demokratycznie, ale gdybyśmy, proszę pana, pomówili o procentach, no to tam coś było chyba no 20 parę czy 30, nie pamiętam procent. A to nie jest całe społeczeństwo, <laughs> prawda? To nie jest całe społeczeństwo, także tak to, wie pan, z mojego punktu widzenia subiektywnie wygląda, powiedziałbym. O.
Dobra, dziękuję panu bardzo. Dzień dobry, dlaczego zdecydował się pan na uczestnictwo w dzisiejszej manifestacji?
No, nie miałem żadnych wątpliwości, że powinienem tu być. Dla mnie KOD jest jak gdyby kontynuacją ruchu, który powstał w 70 roku w grudniu. Jestem byłym działaczem wydarzeń grudniowych 70 roku, konkretnie 17 grudnia w Szczecinie. Brałem czynny udział, za co zresztą później poniosłem karę, jak to się mówi, bo odsiedziałem ponad 8 lat w polskich więzieniach komunistycznych. Otrzymałem wyrok 11 lat, z tego 8 w najcięższych więzieniach, Barczewo-Rawicz. Za to, że nie podobał mi się ustrój, nie podobał mi się komunizm. Uważałem, że no, jako młody człowiek powinienem próbować coś zmienić. Starałem się to robić. Przez 8 lat jakoś komuniści nie złamali mnie, a moją jakąś świadomość polityczną kształtowali Jacek Kuroń, Modzelewski, Lityński, Czuma Andrzej, syn generała z Powstania Warszawskiego, którzy odsiadywali również karę w barczewskim więzieniu. Duży szacunek dla tych ludzi, część już z nich nie żyje. I dlatego uważam, że powinienem tutaj być, bo no, moje zdanie od tamtego czasu się nie zmieniło. To, co się dzieje teraz w Polsce ze strony PiS, to przypomina mi, no, <laughs> powiedzmy, władzę w Korei Północnej. No, jeden wódz, Wszyscy muszą tak samo myśleć jak i on. Wszyscy muszą się podporządkować. Jeżeli nie, to fora ze dwora. No, samego wypowiedzi świadczą o tym, że za nic ma konstytucja, za nic ma kraj, o którym się mówi, no złotouści oni są bardzo. Tak samo prezydent Duda, bo fajnie się wypowiadają. Podejrzewam, że przechodzili szkolenia w szkole ryzyka, bo te wypowiedzi są czyste, no stricte wypowiedziami prawie ryzykowymi. No i uważam, że powinienem tu być, powinienem świadczyć swoją obecnością i wypowiedziami, jakimś zaangażowaniem w to, że nie zgadzam się z tym, co się w tej chwili w Polsce dzieje.
Mhm. Rozumiem, a czy nie uważa pan w takim razie, że jest to raczej manifestacja przeciwko PiS-owi niż w obronie demokracji?
Nie, kompletnie nie. Po prostu to się jedno z drugim wiąże. Jeżeli będziemy próbowali odsunąć PiS od władzy, obronimy demokrację, bo to, co w tej chwili wyprawia PiS, no to jest obalanie tego wszystkiego, co zdobyliśmy po grudniu 70 roku. Były później różne zawirowania w kraju, powrót komunizmu w stanie wojennym, żelazna ręka władzy, kupę ludzi przepłaciło to życiem i no nie możemy do tego dopuścić, żeby sytuacja się powtórzyła.
No dobra, rozumiem, dziękuję bardzo.